Amiści pojawiły się w Europie w X wieku jako część religijnej grupy, która odrzucała ochrzczanie niemowląt, przemoc i władzę ustabilizowanych kościołów. Ich celem było życie w prostocie, bez luksusów, hierarchii i z dala od kontroli państwowej. Ostateczny rozłam miał miejsce dzięki Jakubowi Amanowi, szwajcarskiemu kaznodziei, który nawoływał do surowszych zasad oraz całkowitego oddzielenia od zewnętrznego świata. Jego zwolenników prześladowały rządy, które nie akceptowały ich stylu życia. Wielu zostało wydalonych, ukaranych grzywną lub aresztowanych. Aby uciec, przekroczyli ocean w poszukiwaniu wolności. Po przybyciu do Pensylwanii znaleźli tanie ziemie oraz społeczności, które ich nie niepokoiły. Osiedlili się na terenach wiejskich, budując domy, wychowując dzieci i zacieśniając więzi. Od tego czasu stworzyli społeczeństwo, które żyje zgodnie z własnymi zasadami, bez zewnętrznej interwencji. Jednak w tym cichym i uporządkowanym życiu skrywa się wiele niewypowiedzianych rzeczy. Co kryje się za tą ciszą? Witaj w Mandze. Rozpocznijmy. Jednym z najbardziej surowych kar, z którymi nikt nie wraca w takim samym stanie, jest Meidung, co w ich języku oznacza zaprzestanie rozmowy z kimś. To nie tylko zakończenie powitań. To tak, jakby ta osoba przestała istnieć dla wszystkich innych. Sytuacja ta ma miejsce, gdy ktoś złamie poważną zasadę, na przykład korzysta z telefonu w domu lub odmawia przestrzegania reguł, które przyjął podczas chrztu. Zamiast tego, aby kłócić się lub próbować ich przekonać, starsi kościelni spotykają się i decydują, czy należy wykluczyć osobę z grupy. Jeśli podejmą tę decyzję, ogłaszają to podczas zgromadzenia kościelnego przed wszystkimi. Nie ma możliwości obrony. Od tego momentu inni muszą ignorować osobę ukaraną. Nie mogą jeść przy tym samym stole, pracować razem, ani nawet siedzieć obok siebie na nabożeństwie. Jeśli żyją w tym samym domu, co często zdarza się w przypadku małżonków lub dzieci, muszą unikać jakichkolwiek kontaktów, które nie są niezbędne do przetrwania. To nie tylko starożytny zwyczaj. Wciąż jest stosowany w wielu społecznościach. Dla nich to sposób na ochronę wiary i zachowanie jedności grupy. Traktują tę karę jako duchową pomoc dla tych, którzy nie mogli się odwrócić i powrócić na właściwą drogę. Dla osoby wykluczonej to doświadczenie jest niezwykle surowe. Wiele osób opisuje to jako śmierć za życia. Nie ma ciosów, ale izolacja jest pełna. Niektórzy mówią, że wolą opuścić wspólnotę niż żyć w tej pustce każdego dnia. Ta praktyka nie ma ustalonego czasu trwania. Kara trwa, dopóki osoba nie wyrazi publicznego żalu i nie zgodzi się ponownie przestrzegać zasad. Jeśli to zrobi, kara może zostać zniesiona, a oni zostaną ponownie przyjęci. Jednak nie zawsze tak się dzieje. Każda społeczność Amiszów decyduje sama, kiedy stosować tę karę. Niektóre stosują ją za nieznaczne wykroczenia, inne tylko w skrajnych przypadkach. Jednak wszyscy uważają to za część swojej odpowiedzialności, aby utrzymać czystość grupy.
W ich świecie, jeśli nieposłuszeństwo pozostaje bezkarne, otworzy to drzwi do chaosu. Starsi kościelni nie podejmują tej decyzji lekkomyślnie. Zanim wykluczą kogoś, osobiście odwiedzają tę osobę i dają jej kilka szans na poprawę. Jeśli osoba nadal się nie podporządkowuje, nie ma drogi powrotnej. Stosują karę, a wszyscy muszą ją uszanować. Czasami prowadzi to do napięć w rodzinach. Na przykład, jeśli mężczyzna został ukarany, a jego żona nie, musi zaprzestać wykonywania zwykłych czynności, takich jak gotowanie posiłków dla niego czy siedzenie obok na nabożeństwie. Tak samo dzieje się między rodzicami a dziećmi. Nawet jeśli żyją pod tym samym dachem, muszą zachowywać się tak, jakby nie istnieli dla siebie nawzajem. Przynajmniej nie wtedy, gdy jest to skrajnie konieczne. Niektórzy Amisze wyjaśniają, że ich milczenie nie wynika z nienawiści ani zemsty, lecz dlatego, że właśnie tego naucza Biblia. Podążanie za Bogiem oznacza bycie stanowczym wobec tych, którzy odstępują od drogi. Mówią, że nie chodzi o karanie, lecz o przywrócenie drugiej osoby do wspólnoty na jej własny wybór. Niestety, takie wykluczenie nie zawsze przynosi zamierzony skutek. Niektórzy zamiast pokutować, całkowicie odchodzą. Przeprowadzają się do innych miejsc, zmieniają wyznanie lub zaczynają nowe życie z dala od wspólnoty. W takich przypadkach kara traci sens, ale pozostaje. Ta praktyka również budzi zamieszanie u ludzi, którzy nie są Amiszami. Czasami wydaje się bardzo okrutna, zwłaszcza dla tych, którzy na niej cierpią. Z zewnątrz wiele osób postrzega to jako bardzo silną emocjonalną karę, która jest trudna do zrozumienia, jeśli nie żyje się w tym zamkniętym świecie. W ostatnich latach niektóre grupy Amiszów zaczęły stosować tę karę z pewną większą elastycznością. Nie wszystko jest już tak surowe. Są przypadki, gdy kontakty są utrzymywane minimalnie z praktycznych powodów, ale zasada pozostaje niezmieniona. Jeśli ktoś łamie zasady po ich przyjęciu, grupa musi ponieść odpowiedzialność. Tajny rytuał mycia nóg wzajemnie. Co 6 miesięcy Amisze organizują specjalną ceremonię, która łączy komunię z praktyką, której nie zna wiele osób z zewnątrz. To mycie nóg. Ta praktyka wynika z ewangelicznego fragmentu, w którym Jezus mył nogi swoim uczniom. Amisze traktują to jako bezpośrednią wskazówkę, a nie symbol. W tym dniu spotkanie zaczyna się wcześnie i trwa niemal przez cały dzień. Odbywa się w dużych domach, w stodołach lub w przekształconych warsztatach. Wszystko przygotowywane jest wcześniej. Krzesła dla wszystkich, ławki dla mężczyzn po jednej stronie i dla kobiet po drugiej, bez mieszania. Atmosfera jest cicha, bez ozdób. Wszystko jest proste i skromne. Na początku następują długie czytania z Biblii. Potem jeden z liderów mówi dość długo. Nie ma muzyki, oklasków, ani silnych emocji.
Wszyscy słuchają w milczeniu, pochyliwszy głowy. Następnie nadchodzi najbardziej delikatna część – mycie. Są ustawieni w jednopłciowe pary. Mężczyzna klęka przed drugim i myje jedną nogę, potem drugą. Następnie zamieniają się miejscami. Kobiety robią to w dokładnie ten sam sposób. Używają ciepłej wody, prostego miski i ręcznika. Nie rozmawiają podczas tego. Wszystko dzieje się w milczeniu. Ten akt ma dla nich wyraźne znaczenie. Pokora. To nie jest miły gest ani spektakl. To sposób pokazania, że wszyscy są równi przed Bogiem, że nikt nie jest wyżej od innych. Nawet biskup myje nogi prostemu rolnikowi, bez względu na różnice. Większość trakcie tego momentu poważnie. Niektórzy na początku czują się zakłopotani, zwłaszcza młodzież, ale uczą się postrzegać ten akt jako coś świętego. Nikt nie może odmówić, jeśli chce pozostać częścią grupy. Po umyciu nóg ceremonia kontynuuje się komunią. To nie wygląda jak w innych kościołach, gdzie chleb i wino są podawane szybko. Tutaj wszystko odbywa się powoli i zorganizowanie. Na początku grupa bierze dużą, okrągłą bochen chleba upieczonego przez amiszowską rodzinę. Dzielą go na małe kawałki i powoli rozdają. Wszyscy jedzą w milczeniu. Nikt się nie podnosi, nikt się nie spieszy. Nie ma mów ani pieśni. Następnie podaje się domowe wino, również przygotowane przez członka wspólnoty. Duży kielich przechodzi w krąg. Każda osoba pije łyk i podaje go następnemu. Ten moment jest uważany za bardzo poważny. Ci, którzy mają konflikty z innymi członkami lub złamali ważne zasady, nie mają prawa uczestniczyć. Aby to zrobić, muszą prosić o przebaczenie i być przyjętymi z powrotem do wspólnoty. Dlatego przed tym wydarzeniem odbywają się wizyty pojednawcze. Jeśli ktoś miał problem z innym, zachęca się ich do prywatnego omówienia tej sytuacji i naprawienia jej. Jeśli tego nie zrobią, nie mogą przyjąć komunii. Porządek nie zmienia się. Zawsze trzyma się tej samej schemy. Najpierw modlitwy, potem długa kazanie, dalej umycie nóg, następnie chleb i na końcu wino. Niektóre grupy kończą zbiorową modlitwą, inne po prostu wstają w milczeniu i wychodzą, nie żegnając się. Cała ceremonia może zająć 5 do 6 godzin. Nie ma przerw na jedzenie ani korzystanie z toalety. Wszyscy znoszą to bez narzekań. Dla nich ten dzień nie jest dla ciała, ale dla duszy. Gdy komunia kończy się, nie ma świętowania ani rozmów. Wszyscy siedzą przez kilka minut w ciszy. Następnie po kolei cichutko wstają i zaczynają odchodzić. Nie ma uścisków, pożegnań ani komentarzy.
Wszyscy wracają do domów z pochylonymi głowami, jakby wciąż byli w trakcie rytuału. W tym dniu nikt nie pracuje. Również niemal nic nie gotują. Rodziny jedzą coś prostego po powrocie, czasami chleb, zupę lub coś zimnego, przygotowanego wcześniej. To dzień refleksji. Wiele osób unika nawet rozmowy na światowe tematy. Zachowują spokój, rozmyślając w ciszy. To nie jest wydarzenie do okazywania emocji. Chociaż niektórzy mogą być poruszeni wewnętrznie, na zewnątrz wszystko wydaje się normalne. Nie ma płaczu, śmiechu ani głębokich słów. Dla Amiszów wiara się nie wyraża pięknymi słowami, lecz dyscypliną i milczeniem. Sens całej ceremonii polega na tym, aby jasno pokazać, że każdy jest częścią czegoś większego niż on sam. Nikt nie wyróżnia się, nikt nie stoi wyżej. Mycie nóg i komunia to gesty równości, posłuszeństwa i pełnej pokory przed Bogiem i społecznością. Rumspringa bez cenzury. Gdy amiszowscy nastolatkowie osiągają 16 lub 17 lat, zaczynają etap, który nie istnieje w innych kulturach. To Rumspringa. Nie jest to festiwal ani święto, lecz okres, w którym młodzi ludzie mają większą swobodę decydowania, czy faktycznie chcą kontynuować styl życia Amiszów. W tym czasie rodzice przestają wymagać od nich przestrzegania wszystkich zasad. Mogą ubierać się w odzież zewnętrznego świata, używać technologii, spotykać się z przyjaciółmi, którzy nie są Amiszami, a nawet eksperymentować z imprezami, samochodami i współczesną muzyką. Niektórzy wykorzystują ten czas, aby spróbować wszystkiego. Inni pozostają bardziej wyluzowani. Nie ma ustalonej daty, kiedy to się zaczyna, ale jest wyraźny znak, gdy młody człowiek przestaje uczestniczyć w nabożeństwach w ramach grupy dziecięcej i zaczyna interakcję z innymi młodymi ludźmi, którzy jeszcze nie zostali ochrzczeni. Od tego momentu staje się częścią Rumspringi. Weekendy stają się intensywniejsze. Organizują spotkania, obiady, wycieczki, a nawet tajne tańce. Niektóre grupy są bardzo konserwatywne i tylko śpiewają oraz rozmawiają. Ale inne organizują duże imprezy z piwem, głośną muzyką i mieszanymi grupami. Rodzice często odwracają wzrok, wiedzą, co się dzieje, ale wolą nie ingerować. Uważają, że dla ich dzieci lepiej jest przeżyć ten etap, a następnie zdecydować, czy chcą poważnie oddać się wspólnocie. To sposób na ich próbę. Chociaż wydaje się, że w czasie Rumspringi wszystko jest dozwolone, istnieją niepisane ograniczenia. Jeśli młody człowiek wpadnie w poważne kłopoty lub złamie prawo poza wspólnotą, rodzice mogą interweniować. Ale dopóki nic ekstremalnego się nie dzieje, dorośli pozwalają młodzieży na samodzielne działanie. Co ciekawe, mimo takiej wolności, większość nie odchodzi.
Po pewnym czasie wielu decyduje się na powrót, prosi o chrzest i kontynuuje życie Amiszów jak ich rodzice. Aby to zrobić, muszą porzucić wszystko, co robili na zewnątrz. Nowoczesne ubrania, telefony, przyjaciół poza wspólnotą i ponownie przyjąć wszystkie zasady. Chrzest nie odbywa się od razu. Zanim go przyjmą, liderzy kościelni obserwują ich. Chcą zobaczyć, czy zmiany są prawdziwe. Pytają ich, dlaczego chcą być częścią grupy, czy rozumieją, co to oznacza i czy są gotowi bezsprzecznie przestrzegać zasad. Gdy tylko to zaakceptują, nie ma drogi powrotnej. Jeśli ktoś złamie zasady po chrzcie, mogą go wykluczyć. Dlatego Rumspringa pełni rolę filtra. To jedyny czas, kiedy mogą żyć pomiędzy dwoma światami, zanim przyjmą zobowiązania. Jednak niektórzy młodzi ludzie nie wracają do wspólnoty. Przeprowadzają się do przyjaciół za granicą, szukają pracy lub zmieniają miasto. Nie oznacza to, że nie kochają swojej rodziny, ale wiedzą, że jeśli pozostaną, stracą całą wolność, którą odczuli. W większości przypadków te decyzje pozostają w milczeniu. Jeśli młoda osoba nie była ochrzczona, nie będzie ukarana za to, że odeszła.